Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać jacuzzi Lay Z Spa Model Hollywood. Jacuzzi jest wielkości, średnica zewnętrzna 196 cm, w środku jest 148, pojemność 908 litrów. Dla nas, czyli dla mnie, męża i czteroletniej córki jest w zupełności wystarczające. Jest z przeznaczeniem dla 4-6 osób, ale myślę, że komfortowo będzie dla 4 osób. Aktualnie mamy tutaj temperaturę 36 stopni. Nie wiem, czy to dobrze widać. I nagrzewa się. Jest ustawione docelowo 37. Żeby włączyć sobie bąbelki, to odblokowujemy ekran i włączamy sobie bąbelki. Myślę, że jacuzzi ma bardzo fajny, nowoczesny wzór. Nie jest zwykłe, gładkie. Bardzo fajnie wygląda to nocą, kiedy jest podświetlone. Ma też taką pokrywę, gdzie w środku jest pompowana i wchodzi idealnie w ten środek. Bardzo fajnie zatrzymuje ciepło, ponieważ wyłączyliśmy pewnego dnia i przez jakieś 16 godzin temperatura przy nocnej temperaturze, nie wiem, 7-8 stopni spadła tylko o 6. A było całkowicie jacuzzi wyłączone. Pokrywa ma też bardzo fajne mocowania. Naprawdę super się to trzyma. Myślę, że żaden wiatr nic tutaj nie zdmuchnie, nie porwie. Są jeszcze takie dociągane. Naprawdę super.